Bernat, witam, a dziś moim gościem jest ksiądz Dariusz Gącik, wikariusz generalny diecezji kieleckiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam Panią, witam Państwa.
Spotykamy się jeszcze w takiej atmosferze świąt Wielkiej Nocy. Proszę księdza, proszę nam przypomnieć istotę świąt Zmartwychwstania Pańskiego, które przed chwilą obchodziliśmy.
Te święta Wielkiej Nocy są najważniejszymi świętami w chrześcijaństwie. Ta prawda o zmartwychwstaniu jest centralną prawdą, którą winniśmy żyć przez cały rok, nie tylko w okresie świąt. W tym kontekście warto zwrócić uwagę, że też wiele osób nie do końca też w sposób odpowiedni rozumie te święta wielkanocne. Przypomnijmy sobie tak pokrótce, że Triduum Paschalne to nie jest przygotowanie do świąt Wielkiej Nocy, ale to jest jakby jeden dzień świąteczny, który składa się z trzech elementów. Że istotą tych świąt jest Wigilia Paschalna, która już nie należy do Wielkiej Soboty, bo Wielka Sobota kończy się po zachodzie słońca, tylko jest ona już w niedzielę Zmartwychwstania. Jest tą najważniejszą Eucharystią w roku. Można powiedzieć obrazowo, że jesteśmy zgromadzeni przy grobie Pana Jezusa i jesteśmy świadkami tego, że Jezus Chrystus powstał z martwych. Że ta sama moc, która sprawiła, że Jezus powstał z martwych, wyszedł z grobu, jest obecna wśród nas oczywiście w znakach sakramentalnych. Trzecia rzecz, która jest bardzo ważna, również polega na tym, że bardzo piękne są te nasze polskie tradycje, które są związane na przykład z procesją rezurekcyjną, z całym wątkiem pasyjnym. I wydaje mi się, że trzeba to wszystko kultywować, trzeba o tym mówić, ale to, co jest takim wyzwaniem, wydaje mi się, duszpasterskim, to przede wszystkim docenianie znaczenia tej Wielkiej Nocy Misterium Paschalnego, dlatego że ciągle była taka mentalność troszeczkę odkupienia, że Pan Jezus umarł, czyli odkupił nasze grzechy i nie wiadomo było, co zrobić ze zmartwychwstaniem. I dlatego często rozumiano zmartwychwstanie jako tylko dowód na to, że Jezus jest Bogiem. Natomiast Sobór Watykański II, patrząc na całą tradycję Kościoła, mówi o misterium paschalnym, czyli o przejściu Jezusa Chrystusa ze śmierci do życia. I dlatego tylko wtedy, kiedy dobrze rozumie się te święta Wielkiej Nocy i sens Paschy Chrystusa, jego przejścia ze śmierci do życia, którą właśnie uobecniamy w czasie tych świąt, to wtedy rozumiemy, co jest istotą chrześcijaństwa, dobrą nowinę, która zasadza się właśnie na tym, że Jezus umarł, zmartwychwstał i żyje. I wtedy rozumiemy wszystko inne, czyli wszystkie sakramenty, w których uczestniczymy. Dlatego przeżycie dobre świąt wielkanocnych i głębsze zrozumienie, ono ma bardzo konkretny skutek w naszym życiu, w naszym rozumieniu chrześcijaństwa i w naszym przeżywaniu codziennego życia.
Proszę księdza, w pieśni wielkanocnej śpiewamy zwycięzca śmierci, piekła i szatana. W tych trzech słowach kryje się istota zwycięstwa Jezusa Chrystusa.
Jezus Chrystus, który zmartwychwstał, zwyciężył najpierw grzech, dlatego że On stał się grzechem dla nas. On ten grzech wziął na siebie, ten grzech został w grobie, ale Jezus Chrystus wychodzi żywy, zmartwychwstały. On nie tylko że zmartwychwstał, ale żyje, pokazuje dłonie chwalebne i w tych dłoniach jest nasze zbawienie, jest nasze uzdrowienie, bo Jezus przez zmartwychwstanie, On przynosi nam przebaczenie wszystkich naszych grzechów, dlatego On już grzech zwyciężył, grzech jest zwyciężony. Ale człowiek musi iść do Jezusa Chrystusa, pragnąć tego zbawienia, pragnąć tego zwycięstwa, oddać Mu swój grzech, żeby w swoim życiu doświadczył również zmartwychwstania. Jezus Chrystus zwyciężył śmierć, zwyciężył też panowanie piekła. Dlatego chrześcijanin nie czeka na śmierć, ale czeka na spotkanie z Jezusem Chrystusem. Od momentu naszego chrztu wsiedliśmy do takiego pociągu, mówiąc obrazowo, mamy miejscówkę i tą miejscówką jest niebo. Ale żeby tam dojechać, trzeba również przekroczyć pewną granicę. Tą granicą jest śmierć. I wiemy o tym, że jeżeli Jezus zmartwychwstał, my też zmartwychwstaniemy. I inaczej przeżywamy życie, kiedy mamy świadomość, że czekamy na spotkanie z Chrystusem. Zupełnie inaczej wtedy przeżywamy te trudne chwile, które są w naszym życiu. Jezus Chrystus również jest tym, który obdarza nas nowym życiem, dlatego że ze zmartwychwstania Chrystusa płynie dar nowego życia, bo Jezus zmartwychwstał i posyła nam Ducha Świętego. Dlatego święta wielkanocne są takim darem nowego życia, można powiedzieć. W czasie Wieczerzy Pańskiej zostaliśmy przez Chrystusa zaślubieni. W czasie Wielkiego Piątku nastąpiło poczęcie nowego życia, bo Jezus umierając dał nam ducha. A w czasie świąt Wielkiej Nocy jest nasze nowe narodzenie, dlatego że urodził się nowy człowiek, człowiek według Ducha Świętego, bo Jezus zmartwychwstał, Jego postawa, Jego natura zmartwychwstała i On chce nam dać siebie z duchem ożywiającym i to nowe życie może być naszym udziałem.
Po Wielkanocy mamy tydzień oktawy. Czemu służy ten czas?
Dlatego, że oktawa Wielkiej Nocy jest jakby jednym wielkim świętem. Dalej przedłużamy radość, która płynie ze zmartwychwstania Chrystusa. I dlatego cieszymy się faktem, że Jezus zmartwychwstał. Rozważamy w sposób szczególny świadectwa o zmartwychwstaniu i o tym, że Jezus spotyka się z konkretnymi osobami, które wcześniej były zalęknione, które były bardzo smutne, które były załamane, ale ich życie zostało odmienione przez spotkanie z Chrystusem zmartwychwstałym. W tych sytuacjach możemy odnaleźć również siebie, żeby dalej przeżywać tą radość zmartwychwstania Pańskiego w odniesieniu do nas, do naszego życia. Drugim znaczeniem oktawy i później już całego okresu wielkanocnego jest głębsze wtajemniczenie w sakramenty, bo proszę zobaczyć, że ze śmierci zmartwychwstania Chrystusa rodzą się sakramenty, wszystkie, a szczególnie sakramenty chrześcijańskiego wtajemniczenia. Dlatego, że Wigilię Paschalną stanęła przed nami sadzawka chrzcielna. I w jaki sposób my przeżywamy zmartwychwstanie? Przez nasz chrzest. To jest uczestnictwo w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Umiera stary człowiek, rodzi się nowy człowiek. Później wtajemniczenie w Eucharystię. Dlatego, że również Eucharystia to jest pamiątka, uobecnienie przejścia Chrystusa ze śmierci do życia, czyli pamiątka Paschy Jezusa Chrystusa. Dlatego potem bierzmowanie, potem inne sakramenty, wszystkie czerpią swoją moc, siłę, znaczenie właśnie z tajemnicy paschalnej Jezusa Chrystusa. Dlatego też czas Wielkiej Nocy, oktawy i ten późniejszy czas jest szczególnie przeznaczony na to, żebyśmy byli wtajemniczeni w te sakramenty, w to głębsze znaczenie. Dlatego proszę zwrócić uwagę, że również w kościołach właśnie w tym czasie wielkanocnym i zaraz po nim będzie pierwsza komunia święta, będzie sakrament bierzmowania i to jest jakby najlepszy czas, żeby w znaczenie tych sakramentów wtajemniczenia chrześcijańskiego wprowadzać również wiernych.
Szanowni Państwo, dziś zapraszam jeszcze po godzinie 20 na audycję Tak Wierzę. Tam porozmawiamy z księdzem Dariuszem o czterech nocach. Zapraszam już teraz na tę audycję, a przypomnę, że dziś moim gościem w studiu był ksiądz Dariusz Gącik, wikariusz generalny diecezji kieleckiej. Rozmawiała Katarzyna Bernat.
Dziękuję Panie, dziękuję Państwu. Radosnego świętowania. Szczęść Boże.
Prawdę mówiąc.